Jeden dzień wzięłam.
Ja i tak nie widzę, bo nie jest podłączony. Kładzie się brodę i to wszystko, no właśnie, i tu się wszystko nada.
Wiem, pamiętam. Inwestycja nie jest to szpital podległy samorządowi województwa, dlatego też moja ocena jest zupełnie inna, ale to jest piękny oddział, który jest potrzebny dla potrzeb y, mieszkańców całego województwa zachodniopomorskiego. Jedyny oddział okulistyki dziecięcej, wyremontowany w pięknym, y, w piękny sposób, ze środków własnych, to sobie szpitala klinicznego, bez pomocy organu założycielskiego, czyli Ministerstwa Zdrowia. Także to jest kolejny sukces tego dyrektora, tej załogi, no i tych ludzi, którzy pracują w tym oddziale, bo wiele miesięcy uciążliwości, ale efekt rzeczywiście, jak Państwo widzicie, jest, jest, jest rewelacyjny i żeby wszystkie oddziały tak wyglądały, to, to moglibyśmy się porównywać rzeczywiście z najlepszymi szpitalami, oddziałami, myślę nie tylko w Polsce, ale, ale chyba również w Europie, do czego, do czego bardzo zmierzamy i chcemy osiągnąć taki standard.
A poza tym pani Nie pokazała oddziału.
Oddziały